To straszne, chyba utknęliśmy na tej plaży.
Nie zdołamy się wspiąć na tę skałę.
Może jednak się uda. Potrzebna nam będzie kotwica, lina od nart wodnych i odrobina jankeskiej inwencji.
Jakiej inwencji?
To coś takiego, co ty masz, kiedy chcesz zdobyć żarcie.
Kiedy wejdziemy na szczyt, będziemy bezpieczni.
Cóż, udało się.
Tak. Tyle, że w tej gęstej mgle nie widzę nawet czubka nosa.
Chodźcie, znajdziemy telefon i zadzwonimy po pomoc.
Jak się wydostać z tej mgły?
Scooby-Doo!
Dobra robota! Mogłeś wpaść na to wcześniej.
Spójrzcie, jesteśmy w Aqualandzie.
Hej, szliśmy do góry, a trafiliśmy do akwarium.
<laughs> Mają tu górnolotne rybki, co, Scooby? <laughs> Słyszałeś to ciche, groźne skrzypienie?
Aha, groźne skrzypienie!
O nie!
To przecież rekin demon!
Bierzmy nogi za pas, póki czas!
Szybciej, on nas goni!
Ratunku!
Biegałbyś szybciej, gdybyś miał więcej łap!
Uwaga, basen!
No, no, to była ostra kąpiel.
Ale przynajmniej zwialiśmy przed tym przerażającym rekinem.
Zgoda, lecz wciąż może nas dogonić.
Nie tak prędko. Musimy rozwiązać tę zagadkę. Czy chcecie, żebyśmy uważali was za tchórzy? Ha?
Cóż, stary, skoro tak stawiasz sprawę, chcemy!
Hej, nie róbcie głupstw!
Fred ma rację. Znajdziemy jakieś poszlaki i wtedy dokopiemy się do dna tej zagadki.